Pierwsza połowa wielce wyczekiwanego W W E draftu już za nami, tak samo jak i kolejny odcinek SmackDown w drodze do gali Backlash we Francji. Wielkie roszady w rosterach, zmiany wyglądu tygodniówek pod względem osób, które od teraz będziemy oglądać na Raw i SmackDown i okej, pierwsza połowa draftu to jedno wielkie rozczarowanie. Chciałoby się tutaj powiedzieć na wstępie coś dobrego, jednak z tym można mieć naprawdę poważny problem. Draft mocno zaskoczył, jednak nie w tym pozytywnym sensie. SmackDown samo w sobie również jest mocno do zapomnienia, czyli nie to, czego spodziewaliśmy się po tym wydarzeniu. Dawno tak negatywnie się nie podchodziło do takiego show i choć nie było tutaj nic wielce złego, jak chociażby Raw po WrestleMania trzydzieści dziewięć, to nadal spodziewano się po zapowiedziach więcej, a dostało się znacznie, znacznie mniej. Panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, to plusy i minusy W W E SmackDown z dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Minus pierwszy dzień draftu. Na sam początek proponuję, aby omówić wszystko, co dotyczy samego draftu, a dopiero później przejść do wydarzeń typowych dla SmackDown. Nie ma sensu również omawiać poszczególnych rund draftu, trzeba to wszystko złączyć w jedną wielką całość i po prostu podsumować. W W E zapowiadało ten draft jako coś, co zmieni wygląd i Raw, i SmackDown. Triple H w tym głównym materiale promocyjnym powiedział, że od teraz oglądając i jedną, i drugą tygodniówkę będziemy świadkami czegoś nowego, nowych zestawień, nowych drużyn i nowych wrogów. Jednak prawda jest taka, że to wszystko to stek bzdur. dziewięćdziesiąt pięć procent osób, które brały udział w pierwszej nocy draftu, zostały na swoim rosterze i nic się nie zmieniło. Powołania z N X T były do przewidzenia, choć tutaj nie ma w tym absolutnie nic złego. Nie ukrywam, że akurat powołanie Kiany James dla mnie osobiście było sporym zaskoczeniem. Kolejność pików również czasami było po prostu zaskakująca, jak chociażby Bianca jako numer jeden overall pick. Nie da się jej zabrać tego, że jest jedną z najbardziej utalentowanych kobiet w historii tego biznesu. Taka jest prawda i zasługuje na wszystko, co W W E jej daje. Jednak obecnie nie kręci się wokół głównego tytułu, ma program o złoto tag teamowy kobiet uznawany za najgorsze mistrzostwo w W W E, jest numerem pierwszym w drafcie? Rozumiem, że Rollins jako drugi, bo Raw musiało go mieć, ale no nadal, jakoś to wszystko dziwnie wyglądało. Dodatkowo sytuacja Romana lekko wkurzyła ludzi, ponieważ właśnie jego potencjalny draft był wielkim tematem tego SmackDown. Tymczasem tak po prostu usuwa się dobrowolnie z puli pików i idziemy dalej? Jeśli chodzi o tego typu zapowiedzi, to tak samo było i z C M Punkiem, który był rzecz przecież zapowiadany na obie nocy draftu. Pojawił się co prawda po show, ale ponownie według zapowiedzi to chyba nie tego ludzie oczekiwali. Teraz w sieci można znaleźć informację, że niby druga noc draftu podczas Raw ma przynieść więcej zmian i dać więcej zaskoczeń. Jednak szczerze, w to kompletnie nie wierzę. Mam nadzieję, że nas zaskoczą, ale jeśli oni poświęcili pierwszą noc dla zwiększenia jakości drugiej nocy, to sorry, ale to kompletnie nie miało sensu. Brak jakichkolwiek zmian w rosterach, brak jakichkolwiek zaskoczeń prócz wspomnianej James, niezrozumiałe piki, a no właśnie, bo o tym jeszcze sobie nie powiedzieliśmy. Kilka tygodni temu na SmackDown mieliśmy wielkie wydarzenie w postaci podpisania Brona Breakkera przez Aldisa i teraz został draftnięty po prostu na Raw i Tyle? Rozumiem, że draft jest nie do przewidzenia, ale no logicznie rzecz biorąc, skoro Aldis tak bardzo walczył z Pearce'em kilka tygodni temu, to czemu tutaj odpuścił Brona? Wielkie zapowiedzi i tak po prostu nijaki, nudny, nic nie wnoszący draft. Gdyby ktoś po WrestleMania zrobił sobie kilka tygodni przerwy i wrócił powiedzmy na następnym SmackDown, to kompletnie nie widziałby różnicy, a chyba nie o to chodziło Hunterowi, że W W E i tygodniówki zostaną mocno odświeżone. A skoro przy Hunterze jesteśmy, to powiedział na początku o tym, że dla G M-ów ważniejsze jest to, aby zachować swoje gwiazdy, niż pozyskiwać nowe. To jest niezłe splunięcie w twarz widzów po tygodniach podbudowy wielkich zmian. Nawet jeśli druga noc draftu coś wielkiego wprowadzi, jakieś zaskoczenie, może jakieś powroty, coś naprawdę niespodziewanego, to nie uratuje to tej pierwszej nocy, która już teraz przez wielu określana jest jako jeden z najgorszych draftów ever, a to mówi naprawdę wiele. Neutral segment Rollinsa i Stylesa. No i przechodzimy, panie i panowie, do samego SmackDown, które rozpoczęło się od podpisania kontraktu pomiędzy Codym Rhodesem a A J Stylesem na walkę podczas Backlash Pay-Per-View. Zacznijmy dla odmiany od pozytywów, ponieważ same wypowiedzi zawodników były naprawdę przyjemne. Styles mówiący o ich podobnych drogach, gdzie to musieli udowodnić swoją wartość poza W W E, zanim dostali coś większego w samym W W E. Dosłownie, jeśli spojrzymy na ich drogi, to wyglądają one identycznie, tylko ta Stylesa trwała trochę dłużej. Ponowne podkreślenie znaczenia Dusty'ego w karierze A J Stylesa, to czego się od ojca Cody'ego nauczył i znacznie więcej. Całość wypowiedzi trzymała się kupy, jednak sam w sobie segment wyglądał po prostu dziwnie. Gdy przyszła pora na Cody'ego, to zamiast od razu przejść do emocjonalnej odpowiedzi w stronę Stylesa, ten powiedział nazwę miasta dla Cheap Popu i dodał swój typowy catchphrase z tym, o czym chcecie porozmawiać. Nie no, wcale Styles przez ostatnie trzy minuty nie mówił, o czym chce porozmawiać. Rozmowa już trwa, Styles jak na heela daje dobre, emocjonalne promo i tym Cody zaczyna swoją odpowiedź? Obaj dali dobry monolog o znaczeniu swoich karier, o drogach, o Dustym, więc pod tym względem było tutaj naprawdę dobrze. Jednak jeśli spojrzy na całość, na ten wstęp Cody'ego, na to dziwne zamieszanie po promach, jakby obaj nie wiedzieli, co robić, nie wiem, ten segment był po prostu dziwny. Nie był zły pod żadnym względem, ale był po prostu dziwny, jakby obaj improwizowali i coś tutaj nie do końca pykło. Od razu jeszcze powiem o zakończeniu show tutaj, aby nie rozbijać tego tak po prostu. Za tydzień na SmackDown mamy zapowiedziany face to face obu panów, ale face to face po co, skoro ten segment to dał, no i zakończenie SmackDown, gdzie Styles po prostu pojawił się w ringu i podał rękę Cody'emu, również nam to dało. Nie rozumiem, co oni tutaj robią, dlaczego tak wszystko dziwnie tutaj wygląda. Mamy zapowiedziany segment tego, co dwa razy, dwa razy dostaliśmy już na tym show. Plus wprowadzenie Carmelo. Wygląda na to, że W W E chce, abyśmy zapomnieli o tym, że Carmelo występował już jakiś czas temu na SmackDown, między innymi w walce z Austinem Theory, gdzie to doszło do incydentu podczas wykonywania akcji z pomocą lin. Jednak to już za nami, W W E robi drugie podejście i od razu rzucając go do segmentu z mistrzem W W E i z samym Triple H'em. I Tak, jest na przegranej pozycji pod względem walki, wyniku i tak dalej, jednak jeśli chcecie przedstawić gwiazdę N X T i od razu dać do zrozumienia, że jest to wysoka półka, jeśli chodzi o jakość, to właśnie w ten sposób to i robisz. I o ile jest heelem, to tutaj dało się odczuć respekt w stronę Cody'ego, a jego pewność siebie wiele również tutaj zmienia. Oby W W E nie zepsuło jego postaci i oby Def Rebel nie tykało jego theme songu, bo jeśli to zrobią, oj, to internet zapłonie. Fajnie też odpyskowo publiczności na chant Whoop That Trick. Neutral, sytuacja Carlito. Zanim przejdziemy konkretnie do samego Carlito, to trzeba poświęcić minutę na walkę pomiędzy Dragonem i Reyem, a Angelem i Berto. Choć szczerze nie wiem, co można powiedzieć, prócz tego, że dostali pięć minut, z czego trzy minuty to były reklamy. Fajnych kilka akcji tutaj padło i to dosłownie tyle, nie da się tutaj powiedzieć absolutnie nic więcej. Była to walka z podwalinami pod następny segment i tyle. A szkoda, bo cała czwórka, gdyby dać im szansę, mogłaby wykręcić naprawdę ciekawą walkę. Jednak czas powiedzieć o Carlito, który został ujawniony jako ten, który przed WrestleManią zaatakował Dragona Lee. Bez zaskoczeń, bez zbędnego kombinowania. Carlito przechodzi heel turn i jest to coś, co może uratować jego postać, ponieważ jako heel w swoich czasach był naprawdę przyjemny do oglądania. Kolejna osoba zdradza Reya i się tak zastanowić, może to w nim jest tutaj problem. Jego syn, Escobar, teraz Carlito, czekać na Zelinę i samego Dragona teraz. Jednak co mocno zabiera temu heel turnowi i całej tej rywalizacji, to fakt, jak długo na to czekaliśmy. Story pomiędzy L W O a Legado dawno się wypaliło i dawno przestało generować większą ilość zainteresowania. Może teraz coś się zmieni, może teraz coś wystrzeli? Oby, ale szczerze, jakoś nie za bardzo w to wierzę. Minus Squash Breakera. Tak więc jedna gwiazda N X T, czyli Carmelo, dostaje segment z Codym i Hunterem i dostaje walkę w main evencie z mistrzem W W E, a Bron Breakker, którego w głównym rosterze już widzieliśmy kilka razy, zresztą tak samo jak Carmelo, dostaje squash na osobie, która poza tym squashem w W W E nie robi zupełnie nic. Wielkim plusem jest wygląd Speara Breakera, ponieważ to jest dzieło sztuki. Ale no serio? Kolejna taka walka? Czemu nie dać mu pięć minut z kimś? Z kimś, z kim może powiedzmy pokazać swoją zabójczą prędkość, która czasami przy zwykłym odbiciu liny przysuwa ring. Czemu nie pokazać jego wielkiej siły przy takich akcjach jak cutter z przewrotki? To by go pokazało szerszej publiczności jako potwór, którym jest, jako świetny atleta, którym jest, a nie dziesięciosekundowa walka zakończona po jednym spearze na kompletnie nic nieznaczącym niestety Cedricu. Takie walki, tego typu squasze od dawna przestały pokazywać powagę zawodnika. To po prostu pokazuje, że nowa osoba jest w stanie zesquashować osobę, która nie znaczy nic. Plus sytuacja Bloodline. Jeśli coś podczas tego draftu trzymało się kupy i dało choć cień logiki, to była to sytuacja, która otaczała tutaj Bloodline. Może odcinając tego Roman Reignsa, o którym powiedzieliśmy na początku. Teraz mowa o Solo Sikoa, Tama Tonga i Paul Heyman. Teoretycznie z Romanem powinni oni być pick numer jeden, jednak po ostatnich wydarzeniach i bez Romana logiczne jest, że ani Aldis, ani Pearce nie chcą takich osób u siebie na tygodniówkach. Dlatego wzięli udział w drafcie dopiero podczas trzeciej rundy i tylko dlatego, że Heyman pewnie przekonał Aldisa. Ponownie, z logicznego punktu widzenia ma to ręce i nogi.
Dodanie do tej całej rywalizacji Bloodline i Kevina Owensa jeszcze Ortona daje nam więcej możliwości, a zapowiedź tag team meczu na Backlash może zwiastować coś innego. No bo na takim pay-per-view raczej ani Orton, ani Owens, ani tym bardziej ta wersja Bloodline nie powinni przegrać. Dlatego kto wie, czy we Francji nie dostaniemy wyczekiwany debiut nikogo innego jak Jacoba Fatu. Heyman wspomniał, że ani Raw, ani SmackDown nie chcą Bloodline, bo Solo dodaje nowe osoby bez narady z kimkolwiek, więc kto wie, kto wie. Całość tutaj trzyma się kupy, co jest lekkim zaskoczeniem i zobaczymy, gdzie to wszystko pójdzie. Minus segment Bianki. Zapowiedź walki o tytuły tag teamowe była raczej pewna podczas tego show, jednak ponownie sposób rozegrania był po prostu dziwny. Bianca dostaje segment na rampie, gdzie mówi o swojej reakcji na bycie numer jeden overall pickiem i bardzo fajnie. Jak wspomniałem, wiele osób nie zgadza się z tym miejscem, jednak jakości, naprawdę wysokiej jakości nie da się jej zabrać. Jednak pojawiają się mistrzynie Kabuki Warriors, pojawia się Jade i mamy minutę krzyków. Dosłownie, cztery kobiety stoją na rampie i po prostu krzyczą na siebie, tak, tak obo, czemu nie? Gdyby się to skończyło na po prostu wypowiedzi Bianki, na kabuki z tytułami i jedno wielkie face to face na rampie czterech osób, to spoko, nic w tym złego. Ale po prostu krzyczenie na siebie, publiczność dosłownie nie wie, jak na to reagować i, i co tam w ogóle się na rampie dzieje. I wiecie, i jeszcze to wielkie zdziwienie na twarzach Japonek przy wejściu Jade, jakby się nie spodziewali tego, że ta stanie obok Bianki. Neutral Tiffany Stratton kontra Naomi. Sporo dziś neutrali i sporo minusów, ale to też pokazuje jakość dzisiejszego show. Przechodzimy do konsekwencji poprzedniej tygodniówki, gdzie to Tiffany zaatakowało Naomi i Bayley przy ich walce o złoto, dlatego teraz dostaje ponownie szansę na miano pretendenta. Jak prawie cały wrestling podczas tego wieczoru, tutaj również kolorowo nie było. Panie dostały niecałe sześć minut, które ponownie rozcięte były długą reklamą. Dlatego jak się tutaj wypowiadać o samym wrestlingu, skoro było go tak mało? Jednak przechodząc dalej, mamy nowy nabytek SmackDown, czyli Nia Jax, która atakuje najpierw Bayley, a później powala jednym pchnięciem Naomi. I moje pytanie, dlaczego walka skończyła się jako no contest, skoro Jax zaatakował Naomi i powinna być dyskwalifikacja właśnie na Naomi korzyść? Nia nie zaatakowało obu uczestniczek walki jednocześnie. Ona zaatakowała jedną i W W E zawsze w tym wypadku robi dyskwalifikację na korzyść tej osoby, która została zaatakowana. Trochę niezrozumiała tutaj sprawa, jednak wreszcie coś się dzieje. Mówię wreszcie, ponieważ bądźmy szczerzy, podczas panowania Iyo Sky jako mistrzyni z tym tytułem nie działo się dosłownie nic. Nie dało się wyczuć pretendentów i o złoto praktycznie nie broniła. A tutaj mamy mistrzynię, mamy trzy logiczne pretendentki i choć pod względem jakości tutaj wiele nam do szczytu, to nadal coś się dzieje i jest to jakiś prospekt. Rozegrać to wszystko można byłoby lepiej, jednak nadzieja na lepsze jutro tutaj jest. Na Backlash Bayley będzie bronić złota w Triple Threat meczu, więc Jax prawdopodobnie idzie na tytuł kobiet na następnej gali pay-per-view. I pomimo niechęci ludzi do Jax, to wreszcie złoto kobiet na SmackDown ma jakieś programy.
Minus Final Testament. Szczerze nie wiem, czy w historii plusów i minusów tak negatywnie podchodziłem do wielu rzeczy naraz. No oczywiście ponownie pomijając słynne Raw po WrestleMania trzydzieści dziewięć. Nick Aldis tydzień temu powiedział Heymanowi, że nie będzie tolerować ataków Solo i Tongi na innych wrestlerów. Tymczasem Final Testament tysięczny raz atakuje brutalnie kogoś na zapleczu i nic się z tym nie dzieje. Tym razem ich ofiarami są New Catch Republic i nie wiem, co o tym myśleć. Final Testament samo w sobie już jest niesamowicie uszkodzone i nie wiem, co mogą z nimi zrobić, aby sytuację uratować. Nie wiem, czy rywalizacja z New Catch Republic ten stan może zmienić. Nie wiem, czy kolejny program opierający się na setkach ataków może to zmienić. Plus Carmelo Hayes kontra Cody Rhodes. Oho, walka z czystym wrestlingiem na tym show, która nie trwała sześć minut z czteroma minutami reklam? Przechodzimy do main eventu, gdzie to wspomniany wcześniej Carmelo Hayes stanął twarzą w twarz z mistrzem W W E Codym Rhodesem. Dla byłego już zawodnika N X T to świetna okazja na pokazanie się szerszej publiczności i tak też było i tutaj. Panowie dali trochę czystego wrestlingu z dobrze wyglądającymi akcjami, gdzie choć w wygraną Carmelo uwierzyć się nie dało, to nie zabrało to po prostu kilku minutom fajnego wrestlingu, czyli coś, czego na tym show praktycznie nie mieliśmy. Niestety jednak ta walka będzie zapamiętana z jednego powodu, z tego samego, z którego pamiętamy jedną z ostatnich walk Carmelo w głównym rosterze. Tam z Theorym nie zgrali się i prawie doszło do katastrofy i tutaj nie zgrali się panowie i próba Cody Cuttera w powietrzu przerodziła się w naprawdę paskudny upadek mistrza prosto na bark. Na dany moment nie ma informacji o jakiejś kontuzji i bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Jednak akcja wyglądała paskudnie i mogła się zakończyć katastrofą. Szkoda, bo tylko o tym social media mówiły po tej walce, a nie o tym, że Carmelo rzeczywiście był w main evencie i to z mistrzem federacji. Cody bez zaskoczenia wygrywa walkę, jednak po niej daje znać Carmelo, że ten jest na odpowiednim miejscu i po prostu musi pchać dalej. I szczerze, wydaje mi się, że jeśli wszystko pójdzie dobrze, to Carmelo i main event SmackDown to coś, co w niedalekiej przyszłości będzie po prostu normą na naszych telewizorach. Podsumowując, ostatni odcinek W W E SmackDown i zarazem pierwsza noc draftu była jednym wielkim zawodem. Ponownie nie był to poziom wielce wspomnianego Raw po WrestleMania trzydzieści dziewięć, to nie ten sam poziom negatywnego show, jednak zapowiadano wielkie zmiany, zapowiadano odświeżenie tygodniówek, a jak na razie nie zmieniło się praktycznie nic. Show było dziwnie rozpisane, jakby bez większego pomysłu prócz samego draftu, co segment Cody'ego i Stylesa, jak i Bianki lekko pokazały. Wrestling niestety prócz Carmelo i Rhodesa w main evencie nie działo się praktycznie nic. Rozumiem, że draft był tutaj najważniejszy, ale reszta to było naprawdę spore rozczarowanie. Zresztą tak samo jak i draft. Ponownie nic wielce złego tutaj nie było. Nawet jestem w stanie zrozumieć, że wiele osób powie, że to było całkiem okej tygodniówka z całkiem okej rozegranym draftem. Jednak całość, całość po prostu dupy nie urywa i nie wiem, czy druga noc draftu może tutaj sytuację uratować. Moja osobista ocena tego show to pięć na dziesięć. Draft rozczarowuje, rozpisanie tygodniówki było mega dziwne, a wrestling, no tutaj również Nie było najlepiej. Nic wielce złego, nic wielce dobrego. Show niestety mocno do zapomnienia. Oczywiście przypominam, że jest to tylko moje zdanie, z którym wy zgadzać się absolutnie nie musicie. Jednak im więcej opinii, tym o wiele ciekawsza dyskusja, do której serdecznie zapraszam w komentarzach poniżej. A skoro już tam jesteście, to jak wy oceniacie ostatni odcinek SmackDown i pierwszą noc draftu w skali od jednego do dziesięciu? Która walka czy segment podobała wam się najbardziej, a która najmniej? No i co myślicie o tym większym braku zmian w rosterach? Odpowiada wam to, czy oczekiwaliście większych roszad? Piszcie śmiało w komentarzach poniżej. Jestem naprawdę ciekaw waszego zdania na te wszystkie tematy, na temat tego ogólnie show. A jeśli wam się ten film spodobał, to serdecznie zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. To naprawdę motywuje do dalszej pracy. I również jak zawsze chciałbym serdecznie podziękować wszystkim wspierającym za dalszą pomoc w rozwijaniu nam tego projektu. Jestem wam naprawdę wielce wdzięczny. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Jak zawsze, słyszymy się już wkrótce.